Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z The Wallsów na moim kanale. I dzisiaj po raz kolejny znajdujemy się na arence 100-slotowej. Zaraz tutaj rundka powinna nam się rozpocząć. Mamy rudą mapę, mamy piątek 13 w momencie, gdy to nagrywam i prawdopodobnie wy, gdy to oglądacie, to również macie piątek 13, bo postaram się wrzucić to jeszcze dzisiaj, ale nieważne. Słuchajcie, bliska, standardowo co 500 lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu vouchery na SuperVIP'a na 30 dni, także jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, nie zapomnijcie zajrzeć do opisu, bo kto wie, a być może voucher na SuperVIP'a będzie na was czekał. Dodatkowo standardowo, tak jak to bywa pod odcinkami z The Wallsów, co każdy 1000 lajków będę wrzucał wam do opisu voucher na 1000 monet na tym trybie. Także jeżeli materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, nie zapomnijcie zerknąć do opisu. Tym bardziej, że YouTube niestety ostatnio wprowadził pewną dosyć nieciekawą dla mnie zmianę, bo w tym momencie pod ekranem, pod tym filmem widzicie prawdopodobnie liczbę, na przykład jeżeli jest 2000 lajków, to widzicie liczbę tylko 2K, czyli YouTube skrócił liczbę łapek w górę do samych tysięcy, do 1000, czyli zanim wbijecie 1000, to wszystko jest normalnie, pokazuje dokładną liczbę, ale już powyżej 1000 zamiast 1523 jest po prostu 1K i nie wiadomo dokładnie, kiedy te vouchery się pojawią, także musicie być czujni, jest to pewne utrudnienie, ja w wideo menedżerze widzę, kiedy i jaka jest dokładna liczba łapek, także ja będę wiedział, kiedy ten voucher wrzucić, ale wy niestety nie będziecie wiedzieli, kiedy on się pojawi, także musicie być czujni, musicie zerkać co chwilę tutaj do opisu, bo po prostu jeżeli wbijecie te 1500 lajków, ja wam wrzucę ten voucher i wtedy będzie wiadomo, że tyle lajków zostało dobite. To się zmienia co 1000, czyli będzie 1K, 2K, 3K, 4K, no i niestety tak to teraz YouTube zrobił. Ale słuchajcie, jeżeli pod tym materiałem dobijecie do 4000 łapek w górę, to myślę, że wrzucę wam do opisu również 3 super VIPy na 60 dni. Co wy na to? No, myślę, że tak możemy sobie zrobić. 3 super VIPy na 60 dni w zamian za 4000 lajków pod tym odcinkiem. A co? Nie, niech tak będzie. W zamian za to, że YouTube właśnie wprowadził te zmiany. Słuchajcie, ja bym sobie tutaj chciał tepnąć się do kogoś, kto jest pod ziemią. Zaraz chciałbym właśnie to już zacząć kopać, bo mamy właściwie 8 minut do końca. Ja się trochę rozgadałem, a trzeba przecież pozbierać jeszcze wszystkie itemy. Dobra, Kaki Gaming, spróbujemy się do niego przeteleportować. Widziałem, że jest automat. Automat jest w teamie pierwszym. Oczywiście automat gra tutaj przeciwko mnie. Zobaczymy, jak to tym razem będzie. Mam włączone shaderki, bardzo fajna mapa, tak jak mówiłem, piątek 13, więc nie wiem, czy będzie dla mnie pechowy, czy szczęśliwy, to się myślę zaraz okaże. I dzisiaj chciałbym też, wiecie co, ponagrywać dla was jeszcze kilka materiałów, także zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze, mam nadzieję, że będę miał dobry humor i mam nadzieję, że wszystko zakończy się tutaj Po mojej myśli. Dobra, czy tą skrzyneczkę ktoś zgarnął, czy... O co chodzi? A nie, Sunflower, dobra, to tego nie potrzebujemy za bardzo. Z tego co widzę, mam już nawet diament jakiś w swoim ekwipunku, także raczej nie powinno być problemu, żeby to wszystko sobie tutaj zebrać. Mam nadzieję, że nie będę musiał dzisiaj o nic nikogo prosić, chociaż sami wiecie, jak to czasami bywa i zostają 2 minuty do końca i nie mam już tak naprawdę itemów. O, Kaki Gaming rzucił mi tutaj koksa. Okej, dzięki wielkie. Koks się przyda na automata, słuchajcie, dlatego koksem nie pogardzę, koks mi się przyda na automata, ale resztę wydaje mi się, dam radę sobie tutaj sam pozbierać. Ogólnie myślałem ostatnio, żeby nie nagrać dla was tutaj CS-a, bo bardzo dużo osób pisze mi w komentarzach, że ciągle to samo, że ciągle albo The Walls, Skywars, albo mobilne granie. Więc proszę napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym, żebym nagrał wam jakąś rundkę z CS-a, ale nie Hunger Games, czyli Igrzyska Śmierci, które już były na moim kanale z Counter-Strike'a, tylko po prostu normalny mecz rankingowy. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy chcecie coś takiego, jeżeli tak, to czy mam ten mecz rankingowy nagrywać w całości, czy po prostu wybrać jakieś tam z niego fragmenty. Napiszcie o tym w komentarzu, bo tak się właśnie zastanawiam, czy by nie nagrać go jakoś może jutro. Zobaczymy, jak będę stał z czasem, ale właśnie taka myśl mi przez głowę przyszła, tym bardziej, że ten CS jest ostatnio strasznie popularny, strasznie dużo ludzi w niego gra i strasznie dużo ludzi mnie o niego o dziwo prosi, słuchajcie, także dajcie znać, co o tym myślicie, piszcie w komentarzach wasze propozycje, a ja na pewno je poczytam. Mamy 11 żelaza, także jeszcze trochę połowę praktycznie daliśmy radę tutaj zdobyć. 73 osoby na arence, także czuję, że nie będzie łatwo, tym bardziej, że w teamie nie widziałem nikogo dobrego, ale to jeszcze potem się na pewno upewnię. Jakieś masakra.pl, no tak średnio powiem wam, nie kojarzę tych graczy niestety, niestety tych graczy nie kojarzę, także może być słabo, ale zobaczymy. Są oczywiście nowe osoby, są oczywiście nowi gracze, także na nich tutaj myślę też będziemy mogli polegać. No i zobaczymy, jak to wszystko się tutaj potoczy. 16 żelaza, jeszcze 8 sztuk potrzebuję. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić też teraz w trakcie tego weekendu live'a dla was w niedzielę prawdopodobnie, bo w poniedziałek to i środę mam rekolekcję, także trochę będę miał więcej czasu, więc myślę, że w niedzielę rano możecie spodziewać się live'a, także bądźcie czujni, też was oczywiście będę informował i na moim fanpage'u, na Facebooku, do którego link macie podany w opisie, i tutaj po prostu na YouTubie wstawię film i na pewno nie przegapicie tego, taką przynajmniej mam nadzieję. Dobra, 22 żelaza, Jezu, jak teraz mi szybko fajnie to poleciało. Dwa diaksy mamy? Nie, mamy niestety tylko jednego diaksa. Nie wiem, czy dam radę go jeszcze, jakiegoś diaksa jeszcze tutaj wykopać. Postaram się zużyć ten kilof do końca i zobaczymy, czy wtedy dam radę. Wow! Dostaliśmy właśnie diamentowy kilof z efficiency i unbreaking, także super. Troszkę lepiej może będzie nam szło to kopanie, także możemy, wiecie co, w sumie zacząć zaraz przepalać już sobie te nasze itemy, które zdobyliśmy, te właściwie żelazo, a poszukamy jeszcze diamentu, dobra? Spróbujemy jeszcze jakiegoś diaksa tutaj wyhaczyć, także zobaczymy, jak to będzie. Ops, tutaj mi teraz wypadło, na szczęście nikt mi tego nie zebrał. Dobra, rozdzielam to tak jak zwykle. Po 5, czasami pytacie mnie, jak ja to robię, że tak szybko to rozdzielam, to po prostu trzymam lewy przycisk myszki na danym przedmiocie i... No Jezu, co ja zrobiłem? I przeciągam go po ekwipunku, także na takiej zasadzie to działa. Okej, dobra, to możemy wsadzić tak, żeby nie było problemu. Tutaj ktoś mi... Aha, to jest czyjś, tak? Dobra, już chciałem tam wsadzać, ale na szczęście się powstrzymałem. Ktoś mi tutaj rzucał jeszcze potkami, także spoko, będziemy mieli wystarczająco expa, żeby zenchantować sobie itemki. No i pytanie, czy damy radę zdobyć ten diament. To jest teraz już mój tak naprawdę jedyny cel. Dwa koksy mamy, także nie powinno być źle. 4 minuty do końca, także czasu jeszcze sporo. Myślę, że śmiało możemy próbować coś jeszcze tutaj zdobyć. Akurat tam się teraz żelazo przepala w tle, także nie ma z tym, myślę, żadnego problemu. Okej, ktoś tam już właśnie widziałem, postawił nawet enchant, postawił też kowadło, także bez problemu damy radę. Dobry team, dobra organizacja w teamie to podstawa, ludziska. Zobaczymy tylko, czy w trakcie rundy też będzie tak fajnie. Mam nadzieję, że tak. No nie wiem, kurczę, nie wiem, czy jest sens dalej to kopać. Zobaczymy, czy te diamenty już, czy te żelazo już się przepaliło. Jeżeli tak, to wiecie co, to nie będę, myślę, zabierał wam czasu tutaj, bo nie ma sensu, żebyście patrzyli po prostu, jak kopię. Wezmę od kogoś diaksa i zrobię króciutkie cięcie. Tak myślę, będziemy mogli zrobić. Tylko zobaczmy, czy wszystko się już tutaj przepaliło. 6, 12. Aha, tutaj się nic nie przepala. Także jeszcze trochę, dobra. No to spróbujmy sobie jeszcze chwilę tutaj pokopać, okej, 9 żelaza. Może właśnie wymienimy się w sumie, damy żelazo za diamenty. A co? Może komuś się tutaj to przyda. 20 level mam, Jezu, to zenchantuję sobie miecz na dosyć wysoki poziom, myślę. Może uda się nawet Sharpness 2 na nim zrobić. Fajnie by było, myślę. Całkiem fajnie by było, dobra. Ma ktoś diaksa? Jednego diaksa niestety muszę pożyczyć, bo jak widzicie, nic tutaj nie mam. 23, 24, dobra. Okej, ktoś tutaj te diaksy ma. O, wielkie dzięki, dobra, super. Dzięki Filipo. Filipo, dzięki Filipo, ja sobie tutaj już robię w takim razie mieczyk, tylko potrzebuję jeszcze patyki, a patyki, bo... Patyki, <laughs> oddzielnie napisałem, a patyki, bo tutaj chyba nigdzie nie ma niestety drewna, ja mam tylko red sand, nic poza tym, także może by nam się przydały. Rzućmy to żelazo temu gościowi, okej. O, ktoś tutaj ma patyki mają, dobra, super, także damy radę. Myślę, że jeszcze tak z pół minutki będziemy przygotowani tutaj do walki. Robimy sobie cały ekwipunek, pach. Robimy sobie oczywiście spodnie, robimy sobie buty i robimy sobie też helmik. Zobaczymy teraz, jakie enchanty nam tutaj wejdą. Na szósty nie chcemy, piąty nie. Najlepiej na ósmy bym chciał, albo siódmy, niech będzie siódmy, uwaga. Sharpness 1, no niestety, dobra, także nie udało się na Sharpness 2. Mogłoby trafić się nam coś lepszego, ale nie będziemy narzekali. Mamy jeszcze tutaj sporo tych poziomów, więc w razie czego w trakcie gry będziemy mogli sobie coś stworzyć. Dobra, ludziska, to było chyba na tyle tutaj przed opadnięciem ścian. Jak widzicie, mamy noc, zaraz tutaj spróbuję włączyć dzień, tak żebyście coś na nagraniu po prostu w trakcie walki widzieli. Zostało nam półtorej minuty, więc ja robię teraz króciutkie cięcie i widzimy się tuż przed opadnięciem ścian. Okej, ludziska, także zostało tutaj 20 sekund, już teraz niecałe do opadnięcia ścian. Mamy, zobaczcie, całego jakiegoś diamentowego gościa w teamie. Jaki on ma nick? Kalo 123, no ciekawie, nie kojarzę gracza, ale być może nas tutaj wykryje z takimi itemami, myślę, że będzie w stanie coś tutaj zrobić. Runda się właśnie zaczyna, naszą jedyną, myślę tutaj taką główną właściwie przeszkodą, nie jedyną, tylko główną przeszkodą będzie automat, ale mam nadzieję, że że damy sobie jakoś tutaj z nim radę. Na razie warto poszukać takich typowych free killów, którzy biegają sobie tutaj nie wiadomo gdzie. Trochę trudno na tych shaderach odróżnić niki graczy, więc nie wiem, czy gonię na pewno swoich, czy walczę ze swoimi, czy nie. Okej, udało mi się tutaj właśnie teraz nawet kogoś pokonać. O, dobra, zjadłem koks jabłko. Na szczęście udało mi się zjeść koksa. Niekoniecznie chyba musiałem to robić, ale na szczęście udało mi się teraz kogoś zabić. I dopóki mamy tego koksa, to możemy próbować coś tutaj zdziałać. Widzę, że chyba z niego mi nawet wypadło koks jabłko, także bardzo fajnie się złożyło. No to teraz musimy na pewno już kogoś znaleźć, spróbować kogoś przy okazji zabić. Automat jeszcze żyje, automat się trzyma. Ja tutaj będę oczywiście patrzył co jakiś czas na tab, czy dalej jest na arence. Jak na razie tak, jak na razie jeszcze nikt go nie pokonał. Być może uda mi się nawet to zrobić. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, ale tam widzę już jakieś niki. Nie wiem tylko, czy to są moi, czy nie. Chyba nie. Chyba to są jacyś przeciwnicy. Nie, tutaj jest żółty, okej, czyli to jest mój, tam są też moi, dobra, czyli oni po prostu zrobili wjazd do czyjejś bazy. Bardzo dobrze, o to właśnie chodzi. Team czwarty ma 13 zabić, już zobaczcie, jak tutaj ich ciśniemy, w tym dwa moje, także bardzo fajnie. Asysty jeszcze żadnej niestety nie mam, ale mam nadzieję, że coś tam jeszcze dzisiaj też oczywiście złapiemy. Kupiłem sobie tutaj trzeciego koksa, właśnie nie powiedziałem wam, kupiłem przed odcinkiem trzeciego koksa, bo tak pomyślałem, że piątek 13, więc może ten trzeci koks by nam się tutaj przydał. Jezus Mariusz, się bałem, że spadnę na sam dół mapy, ale na szczęście tylko taka mała dziura. Okej, i tutaj widzę, że ktoś kogoś goni, więc warto byłoby chyba trochę mu pomóc. Tym bardziej, że to są gracze z naszej drużyny. Nie, to nie są gracze z naszej drużyny, okej. Mamy tu jakiegoś niebieskiego. Spróbujemy go teraz od razu zabić, czy damy radę? I super, zabity, ekstra, także pierwsza asysta na moim koncie. Tamten już nam prawdopodobnie uciekł, więc nie ma sensu chyba go gonić. I możemy cofnąć się tutaj na środek. Zobaczymy, czy tutaj coś ciekawego będzie się działo. Czy mi się wydaje, czy ja nie widzę... Tak, nie widzę automata na tabie, słuchajcie, automat już nie żyje, także bardzo fajnie, okej, tutaj mamy jakiegoś kibica. O, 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 o! O! Nie! Ludzie! Nie! Jadłem złote jabłuszko już praktycznie na ostatnich moich serduszkach. Zawsze piszecie mi, żebym to robił. Zawsze mówicie mi, czemu tak szybko jem koks jabłka. Ludziska, to jest właśnie odpowiedź, dlaczego tak szybko. Moi drodzy, nie wiem, czy dam radę nagrać dla was jeszcze tutaj jedną rundkę, bo jest już 17, muszę to jeszcze zmontować i wrzucić, także wybaczcie mi, że materiał taki krótki. Zabiłem wprawdzie dwie osoby, no nie pokazałem tego, co chciałem wam pokazać. Rundka mogłaby być troszkę lepsza, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale no niestety robiłem, co mogłem. Następnym razem się was nie słucham, jem te koksy tak szybko, jak tylko wlezie. Oczywiście popełniłem tutaj błąd, niepotrzebnie się tak na niego perfidnie rzucałem, ale nie wiem, jakoś tak bardzo mocno mnie ciachał, nie mam pojęcia. Nie będę szukał sobie oczywiście usprawiedliwienia, bo to nie ma sensu. Dziękuję wam bardzo wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Wybaczcie, że tak krótko, nie dam rady niestety nagrać dla was jeszcze jednej rundki. Zrobiłbym to, gdybym miał czas, ale zależy mi na tym, żebyście mieli dzisiaj co oglądać, bo chciałbym jeszcze w ten weekend wstawić jeden albo dwa odcinki, także mam nadzieję, że wam się ten materiał spodobał. Zostawcie łapkę w górę, tak jak mówiłem, za 4000 lajków. W opisie pojawią się 3 super VIPy na 60 dni. Niestety nie zawsze się wygrywa, to jest dowód na to, że Nawet mi się zdarza czasami na odcinkach przegrać, bo sporo osób pisało mi, że zawsze na odcinkach wygrywam i tak dalej, także jak widzicie niestety nie. Dwa zabicia, jedna asysta i na tym niestety musimy zakończyć. Także moi drodzy, to było na tyle, wielkie dzięki za uwagę, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się i oczywiście życzę wam udanego 13 w piątek. Mi się niestety nie udało, ale cóż, mam nadzieję, że w kolejnym odcinku to odrobimy. Trzymajcie się i do zobaczenia.